Dzień dobry, dawno mnie nie było w górach. Dzisiaj Szpindlerowy Młyn. Zaczynamy wędrówkę po Karkonoszach. Jest piękna pogoda. Zobaczymy, gdzie dojdziemy i co zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie pięknie. Podobno jedna z najpiękniejszych tras. No i pierwszy szczyt za mną, Kozie Hrbety, czyli jak rozumiem Kozi Grzbiet albo Kozie Grzbiety. 1422 metry. Patrzcie, jak pięknie. A szczyt, który nam się tam pięknie, pięknie wyłonił, to jest Śnieżka, czyli najwyższy szczyt Karkonoszy, jednocześnie najwyższy szczyt Czech. Jest płacenie kartą, jesteśmy uratowani. Z soczewicy. Tak, tak, nie pomyliłam filmów. Ten śnieg z tyłu to jest ta sama wycieczka. Karkonosze, maj, no i śnieg.
No już skończymy naszą wycieczkę po Górach Olbrzymich, po Karkonoszach. Zapraszam Was wszystkich tutaj i na wszystkie inne moje wyprawy. Muszę powiedzieć, że dzisiaj chyba przeszłam jedną z najpiękniejszych górskich tras, jakie są w okolicy. Szpindlerowy Młyn. Ciągle się mylę z tą nazwą.